To się aż w głowie nie mieści, o cóż ten człowiek może być, moi drodzy, oskarżony. U nas się nie ścigało pedofilii, złodziei, fałszerzy, handlarzy bronią, narkotykami, handlarzy, moi drodzy, różnego innego rodzaju informacjami dotyczącymi tajemnicy państwowej. Więc ja wam powiem, o co chodzi. Pan Buda pojechał tam, moi drodzy, i rozmawiał nie tylko, moi drodzy, z władzami samorządowymi tam, gdzie były stawiane te domy, ale również w innych miejscowościach rozmawiał z wójtami, burmistrzami, ludźmi i, moi drodzy, nagrywał wszystko. Nagrywał wszystko, miał ogromne zasoby nagrań ludzi, którzy mówili o zaginionych setkach ludzi, utopionych, moi drodzy. Państwo, moi drodzy, z pełną świadomością i determinacją postanowiło, ile wlezie, kodeksem karnym, policją i czym tylko, moi drodzy, się da. Takiego człowieka o pseudonimie Budda, który zasponsorował jakąś ilość tam, moi drodzy, domków powodziowych, wyrażał się bardzo, moi drodzy, można powiedzieć konkretnie na temat całej sytuacji. Nieważne, czym on się zajmuje, co on, moi drodzy, tam robił. Ważne jest, że pokazał jedną rzecz, że on sam może, moi drodzy, to zrobić. Że może takie domki kupić, że może je postawić i może taka decyzja zapaść w ciągu 48 godzin od pomysłu do realizacji. Czy państwo polskie, moi drodzy, może 3000 takich domów, czy 5000 kupić? Oczywiście, że może, ale nie chce.